Roku gminy Chociwel roku 2012 został Łukasz Sulima. Wspaniały chłopak, zacięty niesłychanie karateka, który reprezentuje naszą gminę nie tylko u nas w gminie, ale w województwie, ale również na forum europejskim, bo ostatnio miał okazję brać udział razem z bratem w przepięknych zawodach, które odbyły się w Słowenii. Łukasz, tak? Dobrze pamiętam? Gdzie?
Serbii.
W Serbii. No dobra, niewiele się pomyliłam. Zapraszam do siebie.
Zapraszamy Łukasza.
Aha, zapraszamy na podium. Dobrze, bo my się przemieszczać mamy na podium. Dobrze.
Ja dodam, że Łukasz trenuje w klubie Karate Kamikaze. W 2012 roku wystąpił w Mistrzostwach Świata Dzieci, Kadetów i Juniorów w Serbii, a wygrywał m.in. w Otwartym Pucharze Pomorza i w międzynarodowych zawodach w Legnicy.
Także naprawdę serdecznie się cieszę, gratuluję. Proszę uprzejmie, to jest prezent, niespodzianka od gminy. Głos Szczecińskiego, serdecznie Ci gratuluję.